Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję ślicznie i życzę wesołych świąt.
No w tym roku niestety nie będą wesołe.
Jak to nie będą?
No, spędzę je sama.
A to nie słyszała Pani, że Fundacja Wolne Miejsce organizuje Wigilię dla Samotnych?
Tak?
Tak, oczywiście. Ja Pani pokażę już plakat. Proszę bardzo. I jak co roku nasza fundacja organizuje Wigilię dla Samotnych, więc zapraszam, co nie będzie Pani sama.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Święta. Sąsiedzi już zaczęli. Ciągle te święta. Kolejna Wigilia. Samotnie.
Już za kilka dni Wigilia. Jeśli jesteś osobą samotną lub potrzebującą, koniecznie skorzystaj z tego wolnego miejsca przy naszym wigilijnym stole dwudziestego czwartego grudnia. Koniecznie przyjdź. Czekamy na Ciebie.
Dołącz do grona naszych wolontariuszy.
Skorzystam z tego zaproszenia. W tym roku już nie będę na Wigilię sam.
Halo, mamusiu?
No, witaj, kochana. Jedziesz już do nas na Wigilię?
Mamo, no niestety, no, no musiałam zostać dzisiaj dłużej w pracy. No bardzo mi przykro, ale nie dojadę dziś.
Oj, to wielka szkoda. Nie chcę, żebyś była sama w Wigilię. Ale wiesz co, kochana?
Hmm?
Słyszałam w telewizji, że właśnie w twoim mieście też organizują Wigilię dla samotnych. Fundacja Wolne Miejsce to organizuje. Bardzo cię proszę, nie bądź sama w domu w, w ten dzień Wigilii.
Mamusiu, ale to pewnie dla jakichś starszych osób albo dla potrzebujących.
Nie, kochana, to jest dla wszystkich. Od dzieci, po młodzież, po starszych. Także bardzo cię proszę, zrób to dla mnie, żebyś nie była sama.
Dobrze, mamusiu, to zerknę i spróbuję iść. Pozdrów wszystkich ode mnie i do zobaczenia jutro.
Dziękuję pięknie.
Pa!
Pa.
Co to?
Panie też na Wigilię dla samotnych?
Ja tak, tylko trochę się krępuję.
Popatrzcie, jak tam pięknie.
Pięknie.
Czekają tam na nas.
Chodź, chodź.
Chodźmy. Chodźmy.
Witajcie na Wigilii dla Samotnych. Czekaliśmy już tylko na Was. Zapraszam serdecznie.
Jej, jak tu pięknie.
Te wolne miejsca są dla Was. Wszyscy już są, więc możemy zaczynać naszą Wigilię. Kochani, cieszymy się bardzo, że możemy spędzić ten wieczór razem, nie osobno, nie sami. Zapraszamy do płatków, zapraszamy do pysznego jedzenia. Mamy barszczyk, karpie, kapustę, ciasto, herbatę, kawę i rozmowę z drugim człowiekiem, bo to jest najważniejsze.
Warto było tu przyjść. Dołącz do nas i dla ciebie znajdzie się tutaj wolne miejsce.